No, czuję się fajnie, nie ma co ukrywać, że bardzo mnie ucieszył ten końcowy wynik, bo Norbert przeważał w tej końcówce. Dlatego fajne emocje, dlatego też właśnie te emocje były większe przy tej ostatniej kolejce. Śledziłem też wyniki właśnie Pogoni Mogilno, gdzie gra Norbert, więc fajnie się tak ułożyło, więc świętowanie też było. Nie ukrywam, że w tej ostatniej kolejce no to odświeżałem, czy tam czegoś nie ukuł, że tak powiem. Ale tak na spokojnie, wiadomo, że jeżeli on by wygrał, to też by było na pewno sprawiedliwe. Fajnie, że się tak ułożyło i tyle. Fajna rywalizacja. Nie, no wydaje mi się, że nie czułem presji w sumie. Już trzeci sezon z rzędu byłem na podium tej klasyfikacji strzelców, więc wiedziałem, czego ode mnie się oczekuje, wiedziałem, co potrafię, także wydaje mi się, że spełniłem te oczekiwania. Chwilę zwątpienia, no na pewno myślę trochę przez myśl takie myśli chodziły i na pewno to trochę utrudniło tą końcową moją rywalizację. Myślę, że gdybym nie ominął 5 kolejek z powodu tej kontuzji, to może nawet szybciej bym został tym królem strzelców, chociaż to wiadomo, wszystko jest możliwe. Ale na pewno bym zdobył więcej bramek i no szkoda, ale taka jest piłka niestety i tyle.